To jest ładnie. No. Ojej, impreza w basenie! Juhu! Juhu! Impreza w basenie! Wii! Wii! Ale impreza! No. Mamo, mogę tam iść na fotel i tam są różne maseczki? Pewnie, że możesz. Ej, ale fajnie w tej wodzie. Ona sobie śpi. Teraz na maseczkę. No i tak lepiej. Ihi. O. Założę maseczkę. Nawet jest tam masaż. O, ale fajnie. O, proszę pani, mogę na masaż? Pewnie, wchodź, dziecko. No, ale to przyjemnie. Lilka, co ty masz na twarzy? Nic. Zrobiłaś sobie maseczkę? No już, dobra, potem masz to ściągnąć.